Cześć.
Cicho, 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 cicho.
Dobra, możecie im wsadzić klej do butów, będzie zabawnie, chociaż będą mi się stopy kleić, nie?
Co?
Dobrze, bardzo dobrze, klaso.
Zaraz tam jest nauczyciel?
Co?
Dobra, tam widzę, że tam są buty luferka, to weźcie mu tam najlepiej naplujcie w sumie.
To.
Ja bym ich wyjaśnił teraz.
Oni ci plują do butów.
A to pedały i karakany.
Ale tam nie wbijemy, chcecie potracić zęby?
Pokażę im, czego się nauczyłem na lekcjach historii.
No
Nie. Proszę pani, jakie jest hasło do Wi-Fi?
Grażynka 1, 2, 3. A, Blaszka, ty mi ostatnio książek nie oddałeś. Będę musiała sprawdzić listę. No ja sprawdzę w notatniku, ile mi książek nie oddałeś.
Ja tam nie ma dużych liczb.
No ja tu widzę, Blaszka, że nie oddałeś mi 247 książek.
Dobra, to się włamie tutaj.
Raz, czy mu się włamasz do jego kompa w domu?
Nie do jego telefonu, do karki, tak. No przecież do komputera, do czego? Dobra, tutaj.
Co się dzieje?
A to przypadkiem nielegalne?
Ej, oni podrywają nasze dziewczyny.
Ty serio?
Ej, naprawdę.
Ej dziewczyny, ja słyszałem, że jesteście wolne w ogóle. Widziałem wasze Facebooki, Emilia, Vivi.
To za karakany, podrywają Emilię. Nie, dobra, to my jedziemy tutaj z FBI, ja ci mówię, ja załatwię to na 10 minut.
Ej, zobacz, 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 zobacz. Podrywał z panową.
No, a ty jesteś z panowa, ty też byś może z nami poszła.
Co? Jak to z panową? Gdzie? Gdzie to jest?
Dobra, mam jakieś nagranie Stanleya na prezentację.
Pokaż je.
A nie, to nie na prezentację, co to jest za nagranie? Ej, dobra, włączam wam.
Co to jest?
Czy on jest w samych gaciach?
Co? Co? Cicho,
Mogę wszystko.
Czekaj, nagrywanie,
To jest pierwszy odcinek, jak stałem się kulturystą, a już w pierwszym odcinku jestem taki napakowany.
Ja to za chwilę streamuję.
Jestem potężny. Dzień dobry.
No, dzień dobry, klaso, witam was. Dobra, zaraz przeczytamy listę obecności, tylko Stanley, najpierw zapraszam cię do tablicy.
Dobrze.
Miałeś dziś przedstawić swoją prezentację.
Dobrze.
Podłącz sobie pendrive'a na spokojnie.
Dobrze, podłączam już.
Dobrze, to włącz i podejdź do rzutnika.
Dobrze, już włączone i podchodzę. Dobra, to jest moja prezentacja.
Powiedziałam wam cisza. Nie, zabieram wam tego laptopa.
Nie!
Ale proszę pani,
Nie, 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 nie.
Dlaczego się zgodziła? Przecież jesteś moją dziewczyną.
Jak będziesz taki chorobliwie zazdrosny, to mogę już nią nie być.
Hej, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Ekstra Szkoły. Stało się. Mamy wojnę z tymi karakanami, z tymi pedałami. Kochani, klasa druga C zaczęła po pierwsze podrywać nasze dziewczyny, po drugie straciliśmy mnóstwo zębów i po trzecie bardzo dużo zrobili w dzisiejszym odcinku, który mam nadzieję obejrzycie do samego końca. Jak zostawicie 9000 łapek w górę, to w kolejnym odcinku z Minecraft Ekstra Szkoły pójdziemy razem z tymi karakanami, razem z klasą drugą C do dentystki. Dokładnie tak. Pani Zofia powiedziała, że musimy się zbadać, musimy pójść do dentystki, no i niestety będziemy musieli z nimi pójść.
Więc jeżeli chcecie, żeby była jakaś kontrowersja, żeby coś się między nami działo, zostawcie teraz łapkę w górę, bo my nie popuścimy razem z Blaszką, razem z Netełem i razem z całą naszą klasą. No podrywają nasze dziewczyny, to... O, to nie ma bata, jakby zaczęli podrywać Marysię. Uff. Także dużo się dzieje, więc zostawcie łapkę w górę, bo 9000 łapek w górę to jest kolejny odcinek z Minecraft Extra Szkoły. No i pamiętajcie, że losujemy do naszych serii fabularnych. A co trzeba zrobić, żeby zostać wylosowanym? Wystarczy zasubskrybować, zostawić dzwona, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz, dlaczego to właśnie wy powinniście zostać wylosowani. Każdy komentarz bierze udział w losowaniu, więc kochani, piszcie komentarze, jak was o to prosimy. Uwielbiamy wam serduszkować, uwielbiamy wam odpisywać, więc zróbcie to. No i pamiętajcie, że wspierający nagrywają razem z nami. Dokładnie tak. Zostańcie wspierającymi, bo nie dość, że nagrywacie razem z nami, że dostajecie rolę na Minecraft Extra Szkole, na przykład na Minecraft Domie czy innych seriach, to jeszcze możecie grać razem z nami na Minecraft Extrze. Więc kochani, zostańcie wspierającymi. Jest już ponad 100 osób, które poleca wspieranie. Zróbcie to i nagrywajcie razem z nami. Poznawajcie nas. No i co? Ja wam nie przedłużam. Życzę wam miłego oglądania. Zostawcie teraz łapkę w górę. O teraz, przerwa na łapkę w górę. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam was wszystkich cieplutko. Oglądajcie do samego końca i buja. Hej, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Extra Szkoły. Dzień doberek, siema Neteo.
Siema!
Siema Tytmati.
Hello.
Siema McDonald's KFC.
Siema, siema.
Kuba McDonald's, masz challenge. Jeżeli zmienisz sobie nick na Kuba KFC 06, dam ci 100 zł. No, jak myśli? Dzień dobry, Donacik, dzień dobry.
Siemano.
Siema Majkę.
Kuba, opłaca ci się, Hej.
Siema Bruce. Dzień dobry, dzień dobry. Siema Archie.
Witaj, witaj.
Witam i Blaszko.
Hej, ojo.
Blaszko, co ty taki ten?
Ja jestem jeszcze przymulony, jeszcze czuję wczorajsze wydarzenie.
Kochani, to co wy zrobiliście pod ostatnim odcinkiem rozwaliło system!
Nie tak głośno.
Ej, Lufer, Lufer, ja to powiem.
Co?
Ja to powiem, ja to powiem. Posłuchajcie, po prostu jesteście
<laughs> Jesteście najlepsi na całym świecie! Zajebi! Tak, wiecie o co chodzi, kochani? Jezu, to co wy zrobiliście pod ostatnim odcinkiem, wbiliście 60 tysięcy łapek w górę! Tak!
Ile?
Co?
Co?
Nie to wierzę.
Wyświetleń, wyświetleń, wyświetleń.
No właśnie, właśnie.
Wbiliście 60 tysięcy wyświetleń i Jezu Chryste, Neteo, słuchaj!
No?
Słuchaj!
Słucham!
Słuchaj!
Dajcie se buzi jeszcze!
Słuchaj!
Słuchaj!
Nie tak głośno!
<laughs> Wbili, stary, prawie 9000 łapek w górę.
Uszy mi pękają!
9 tysięcy, łocie, dobra, to widzowie, dobra, to posłuchajcie, jeżeli wbijecie znowu 9000 łapek w górę, 9000, dobra, 9000 łapek w górę, to tych pedałów znowu pokonam naszym
9000, 9000. 9000. Nie, nie, nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak.
Dobra, to inaczej, to znowu tych...
Gałganów.
Kurna, nie działa mi, jeszcze raz.
<laughs>
To posłuchajcie, znowu tych... Pokonamy razem, wierzymy w was.
Jezu, naprawdę, ten odcinek był taki dobry, był taki super, ale mamy też problem.
Boże.
Jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem 9000 łapek w górę, to
Jaki?
To pogoda przestanie nas trollować.
Tak, ej, serio, naprawdę, jak teraz zostawicie łapkę w górę, serio, ja wam przyrzekam, jak teraz zostawicie łapkę w górę, to przestanie padać. Mówiłem! Mówiłem!
Wow!
Wow! <laughs> I kochani...
Dzięki widzowie.
Właśnie, dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. I uwaga, kochani, jak wbijecie te 9000 łapek w górę, to w kolejnym odcinku Minecraft Extra Szkoły, pani Zofia tak powiedziała, będziemy iść, uwaga, do dentystki razem z drugą C.
Tak jestem mokry.
Co?
No.
Was? Nie, nigdy z tymi Niemcami nie pójdę, nigdy z nimi nie
Nie, chyba trzeba uciekać.
Zaraz, zaraz, bo ja słyszałem, że wy zęby potraciliście, chcecie więcej
pójdę. Nie.
W sensie, mi się rusza strasznie prawa strona, bo on mnie uderzył tak w prawą stronę, taki prawy środkowy.
potracić? Ale na mnie to nie demonstruj, jak chcę mieć jeszcze zęby całe.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Ale Blaszka nie ma trzech zębów i on, Blaszka się uśmiechnie, pokaże wam, jakie zęby stracił. No i tak samo reszta, tak samo reszta. No i kochani,
Ja dwa.
Nie.
lecimy. Dzisiaj mamy język polski, ale najpierw idziemy do biblioteki. Idziemy się w końcu zapisać na szkolne Mam Talent. Nie mamy teraz lekcji, idziemy się zapisać na szkolne Mam Talent, więc idziemy schować buty. No i pamiętajcie, że was losujemy. Kto z was był wylosowanym widzem kiedykolwiek?
Ja.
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 Na live'ie.
O, ty Mati był wylosowanym widzem. Kochani, jeżeli chcecie być wylosowani, zasubskrybujcie koniecznie kanał, potem zostawcie dzwonek, potem zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Lufer chce zostać wylosowany, ja wam przypnę serducho. Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Dobra, chodźcie, chodźcie do szatni.
No i pamiętajcie, wspierający. Osoby, które wspierają kanał, występują razem z nami, Emeraldowi i Diamentowi, więc zostańcie koniecznie wspierającymi, żeby być w klasie drugiej C. Dokładnie tak i nie tylko, nie tylko, możecie mieć nawet rolę. Na przykład, kochani, osoba grająca nauczyciela drugiej C, wychowawcę, jest niestety wspierający. W sensie niestety, bo gra złą postać dla nas, nie lubimy go i pokonamy go. Pokonamy klasę drugą C na szkolnym Mam Talent. Napiszcie komentarz. Klasa druga F wygra szkolne Mam Talent. To przypnę wam serducho. Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dobra, wchodzimy do tej szatni, bo mi się nie chce już tak biegać.
Tak, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, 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 klasa, chodźcie, klasa.
Dobra, szybko, szybko.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Schowam.
Cześć.
Cicho, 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 cicho.
E?
Dobra, możecie im wsadzić klej do butów, będzie zabawnie, chociaż będą mi się stopy kleić, nie?
No, klej?
Później możecie tym sprayem popsikać, to kolory im się zmienią.
Ej, trzeba wyjaśnić tych
O, weź tam
Chłopakom na różowo, dziewczynom na czarno.
Oni nam psują buty.
A może
Wbijamy?
Dobrze, bardzo dobrze, klaso.
Zaraz tam jest nauczyciel?
Co? Co? O nie.
Weź temu sznurówki rozwiąż. Dobra, tam widzę, że tam są buty luferka, to weźcie mu tam najlepiej naplujcie w sumie.
To.
Ja bym ich wyjaśnił teraz.
Oni ci plują do butów.
A tam jest nauczyciel, on się i tak za nimi wstawi.
Lufer, chodźmy tam.
Nie, dobra, schowajcie się, bo oni zaraz stąd wyjdą.
Kurde, ta blondi, fajne buty. Może tak bardziej zepsuć?
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze to uworno.
Dziękuję.
Dostajemy pochwały?
Luferek, co robimy?
Oczywiście, że
Nie mam pojęcia, no kurde, jest ich więcej, jestem nauczyciel.
Ja bym tam wbił już.
A to pedały i karakany.
Ale tam nie wbijemy, chcecie potracić zęby?
Okej, mam pomysł, co? Tylko dajcie mi 5 sekund, muszę to szybko zrobić. Pokażę im, czego się nauczyłem na lekcjach historii.
No,
Nie.
Nie.
Natek, co ty robisz?
No kurde, trzeba ich jakoś wyjaśnić.
Natek, odłóż ten pistolet zakapiszony.
Kurde, no pozwól mi
Schowaj, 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 schowaj.
No dobra, już chowałem.
Kurde, moje nowe buty. Zaraz mama się spróbuje o to, że mam naplute i tak dalej.
Ty, bo zaraz będą wychodzić. Chodźcie się gdzieś schowajmy, bo tu...
No szybko.
Ej, dobra, ja mam pomysł. Pójdziemy do biblioteki, tam jest laptop, co nie? Ja się do laptopa podłączę do kamer i tam będziemy mieli wszystko na podglądzie. I tam wtedy będziemy mogli wymyśleć coś na nich.
Dobra,
będziemy mieli...
Ej, to jest mega dobry pomysł.
chodźmy.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Ej, fajny pomysł.
Kurde, moje nowe buty. Na pierwszy komentarz zepsuli nam buty!
No, biegniemy szybko.
To przypnę wam serducho. No nie.
A dlatego ja butów nie zostawiam.
Masakra.
To do domu bierzesz, do plecaka.
Moje nowe buty. Ej, do biblioteki, tutaj,
tak. Tu?
biblioteka.
Tu?
Chodźcie, klasa, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dawaj, dawaj,
Szybko, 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 szybko.
Jesteście w bibliotece.
Gdzie?
W bibliotece jesteście.
A tu nikogo nie ma, proszę pani.
A co to biblioteka?
Trudno, ale powinniście być cicho. Są zasady.
No dobra.
A zasady są po to, żeby je łamać.
Człowieku młody, ciii.
Dobra, dobra, Jezu.
Te dni.
A proszę pani, a ma może książki z pierwszej wojny światowej? Albo z drugiej?
O nie, Here we go again.
Dobra, siadaj, siadaj, siadaj. Rozkładaj sprzęt, rozkładaj sprzęt.
Chyba są jakieś?
Dobra, rozkładam.
O, to świetnie.
Rozumiem, że chcecie wypożyczyć jakąś książkę.
Ej, nie przyszliśmy po darmowe Wi-Fi.
Tak, Luferek chce wypożyczyć Plastusia.
Młody chłopcze, my nie jesteśmy w przedszkolu, żeby czytać takie książki.
Ale to nie ja jestem luferek, to jest luferek.
Młodzieńcze, to nie jest przedszkole.
Ej, ale to ja nie chciałem niczego czytać, ja nie chciałem Plastusia.
To w takim razie ja chcę Plastusia.
Ech, dzieci, dzieci, dzieci. Za niedługo będziecie w liceum, a zachowujecie się, jakbyście byli w przedszkolu.
A to przepraszam, luferek nie chciał Plastusia, on chciał psa, który jeździ koleją.
No nie, ja nic nie chcę!
Proszę pani, jakie jest hasło do Wi-Fi?
Grażynka 1, 2, 3.
Dziękuję.
A przez jakie ży?
A, Blaszkę, ty mi ostatnio książek nie oddałeś.
Będę musiała sprawdzić listę.
Listonosz nosi. Przyniesie.
No ja sprawdzę w notatniku, ile mi książek nie oddałeś.
Ja tam nie ma dużych liczb.
No ja tu widzę, Blaszka, że nie oddałeś mi 247 książek.
To w drodze są, one idą do pani.
Blaszka, czy żeś tych książek nie zostawił na wycieczce?
Nie, to nie są te książki. Ja książki z biblioteki niosę do domu, tamte były z innej.
Proszę pani, odda jutro.
Jutro? Okej.
Ta, listonosz ciężarówką przyjedzie.
Tak.
<laughs> No dobrze, ale wiesz, że jak nie oddasz do końca roku, no to będziesz miał karę.
Spokojnie, proszę pani, ja miałem na ten plan. Znaczy nie mam planu, ale proszę pani, może pani spać spokojnie.
Dobra, włammy się do monitoringu, włammy się do monitoringu.
Dobra, już, nie pospieszaj mnie. Dobra, jedziemy. A, B, C, 2. Dobra, tutaj widzę. O, mam!
Chodź ty, Maciej, zobaczysz.
Co jest? Co?
Stołówce są, patrzcie, stołówka.
O kurde, to jest
To jest?
Lol.
Co nie robią?
Ej, oni podrywają nasze dziewczyny.
Ty serio?
Ej, naprawdę.
Ty, czekaj.
Cicho, cicho, cicho!
Nie.
Cicho bądźcie.
Hej dziewczyny. Ja słyszałem, że jesteście wolne w ogóle. Widziałem wasze Facebooki, Emilia, Vivi.
Stalkujesz nas?
Nie, skąd?
Akurat one szybko biegają,
jesteście takie ładne, że przykuliście moją uwagę. Może chcielibyście po lekcjach gdzieś na przykład wyjść? Czy coś? Do kina na przykład z nami wszystkimi? Co wy na to?
W sumie nie.
Dlaczego nie?
Byłoby miło.
No to super.
To za karakany, podrywają Emilię. Nie, dobra, to my jedziemy tutaj z FBI, ja ci mówię, ja załatwię to na 10 minut.
Ej, zobacz. Oni podrywają z panową.
No, a ty jesteś z panowa, ty też byś może z nami poszła. Co ty na to?
Ja bardzo chętnie.
No i super.
Co? Jak to z panową? Gdzie? Gdzie to jest?
No zobacz,
no tam,
o, wy konfidenci niemieccy z Auschwitz.
Zamykam to, dobra, mamy nagrane.
Chodzi o to, żebyśmy teraz, słuchajcie, spróbowali zrobić tak. Jaką mają teraz lekcję? Ja ci postawię laptopa.
Dobra, zobaczmy, co oni tutaj mają. Dobra, widzę, że mają infę. Czekaj, jeszcze wejdę na profil Poczekaj chwilę, jeszcze wejdę na profil nauczyciela.
Dobra, mają informatykę.
O, dzisiaj prezentację mają.
Skąd to masz?
No, włamałem się przy okazji do Iblusa, no.
Nauczyciela?
Jesteś mądry, jesteśmy na IP szkoły, więc...
Nie, przepraszam bardzo, ja jak wchodziłem na IP sobie zmieniłem, bo sobie włączyłem VPN-a.
Jezu.
Też naucz mnie tak, proszę.
Podrywali mi z panową. Niech dzida ich to badnie.
Dobra, jaki plan?
I najlepiej, żeby dosięgnęła na te czarne...
Boże.
Blaszka, działaj, zrób z nimi co uważasz.
Dobra, to lecimy z pomysłami. To ja mam pomysł taki fajny dosyć, jak oni mają teraz infę i mają prezentację. O, to o! Czekaj, dobra, oni to prezentację mają, kto robił prezentację? O, Stanley robił, dobra, co się włamie tutaj?
Zaraz, czy mu się włamasz do jego kompa w domu?
Nie do jego telefonu, do karki, tak. No przecież do komputera, do czego? Dobra, tutaj.
Co tu się dzieje?
Ale
A to przypadkiem nielegalne?
Wszystko jest legalne, mam na to papierki.
A, no chyba ciekawe skąd, chyba wyczosnąłeś z lejsów chyba.
A, tam też były jedne, też skorzystam. Dobra, mam jakieś nagranie Stanleya na prezentację.
Pokaż je.
A nie, to nie na prezentację, co to jest za nagranie? Ej, dobra, włączam wam.
Co to jest?
Czy on? To jest w samych gaciach?
Co? Co on robi? Cicho, cicho, cicho.
Mogę wszystko mogę.
Czekaj, nagrywanie,
To pierwszy odcinek, jak stałem się kulturystą, a już w pierwszym odcinku jestem taki napakowany.
Ja to za chwilę sfilmuję.
Potężny.
Co?
Dobra.
Dobra. Blaszka, weź to, jak będzie pokazywał prezentację, to puścisz to, dobra?
No.
Przy jego klasie.
Ej, dobra, czekaj, zapiszę. Ej, jeszcze dam jakieś efekty do tego. O, ej, ja mam pomysł, Ricardo damy w tle.
Ricardo?
Tak? Tak, już dodaję. Dobra.
Ej, to będzie złoto, oni będą nas za to nienawidzić.
Dodane, dobra. I teraz jeszcze do prezentacji mu to dać.
Kochani, my tutaj jesteśmy, bo niedługo będziemy składali papiery do tego szkolnego Mam Talent. Tam pani przygotowuje te kartki i zaraz będziemy składać te papiery, ale się jara. My mamy lekcję dopiero za 2 godziny. Za 2 godziny lekcji mamy lekcję, więc spokojnie, my już musimy odrobić tutaj lekcję w bibliotece, więc na spokojnie, albo sobie pograć na komputerach.
Spokojnie, jeszcze sakujemy przynajmniej wszystkim prezentację.
O kurde, ale to będzie grube.
No, to będzie grube. Czy to jest przesada?
Za bardzo.
Napiszcie, kochani, czy to jest przesada, czy nie. Napiszcie teraz. Oni nam klej do butów dają, to my takie coś. Napiszcie, czy to jest
No właśnie.
Oni nam podrywali dziewczyny.
mała słodka zemsta.
I robimy na inteligencję teraz, spokojnie. Oni hakować nie potrafią.
Laska, ty zdejmij plecak, bo zaraz się spocisz. O, dzwonek!
Dzwonek!
Oni zaraz będą szli do klasy od informatyki.
Dobra, Blaszka, weź podłącz to.
Dobra, gazem, dawaj.
Dobra, już, podmieniłem.
Ten, podgląd, tylko oni idą do szkoły.
Dobra, już, czekaj, Dobra, masz podgląd.
Do klasy, no.
O, dobra, widzę, wychodzą ze stołówki.
Ty weź zmień kamerę, bo oni chyba idą na górę już.
Dzień dobry.
No, dzień dobry klaso, witam was. Dobra, zaraz przeczytamy listę obecności, tylko Stanley najpierw zapraszam cię do tablicy.
Dobrze.
Miałeś dziś przedstawić swoją prezentację. Podłącz sobie pendrive'a na spokojnie.
Dobrze, podłączam już.
A o czym będzie twoja prezentacja?
O procesorach w komputerach.
Okej, dobrze.
Okej, już włączam.
Dobrze, to włącz i podejdź do rzutnika.
Dobrze, już włączone i podchodzę. Dobra, to jest moja prezentacja.
Jaki debil, Boże.
Jezu, to on zrobił.
Ja...
Nie mogę z niego.
O mój Boże, co to ma być? Co tu się w ogóle dzieje? Proszę to wyłączyć. To przecież miała być prezentacja profesora.
No, nie wiem, co się stało. Ktoś musiał się włamać, no. Ja miałem normalnie prezentację przygotowaną.
Jak to nie wiem, proszę to nie wyłączyć.
Powiedziałam wam cisza. Nie, zabieram wam tego laptopa.
Nie!
Ale proszę pani!
Nie, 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 nie.
Proszę stąd wyjść.
Ale proszę pani, to był laptop dyrektora.
Proszę stąd wyjść.
A co na to dyrektor powie?
Ale pan nie może.
Dobrze, chodźcie, chłopaki, będzie przypał, chodźcie.
Przypał będzie, bo ja mam od wujka.
Pani może zobaczyć, co
Do widzenia.
Ciszej klasa.
Dobrze. Dobrze.
Ale akcja, ja wam...
Ale akcja.
Ej, ale są słodcy, nie? Nie, są tacy mega uroczy.
Super.
Tak.
No, chłopaki z drugiej C są lepsi, a ten Stanley to w ogóle.
Tak, zdecydowanie.
Naprawdę.
Ej!
Ej, ej, dziewczyny, mamy ciastka.
Ej! Słyszeliśmy to, Emilia.
Ciasteczka.
Co słyszeliście niby?
No, jak mówicie, że są fajni ci z drugiej C. Nie dawaj im ciasteczek, one są niemiłe dla nas.
Coś wam się przesłyszało.
No, jasne, jasne.
To nam nie wolno już z innymi chłopakami rozmawiać, tylko z wami
No właśnie.
No tobie akurat nie, bo chyba z Blaszką
cały czas.
Tylko nas do kina zaprosili, nic takiego.
jesteś.
Tylko do kina? Tylko do kina? Dlaczego się zgodziła? Przecież jesteś moją dziewczyną.
Jak będziesz taki chorobliwie zazdrosny, to mogę już nią nie być.
Emilia.
Emilia, uważaj na słowa, uważaj na słowa.
Emilia.
Ale już mnie to denerwuje, Vivi.
Emilia.
Dobra, to sobie idź z nim.
Już nie mogę obok innego chłopaka nawet stać.
Dobra, to sobie idź z nim do kina, ja cię nie słucham. Le, le, ble, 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 ble.
Dobra, dobra, to już dziewczyny nie masz.
O.
Ja się zdenerwowałam, to koniec.
Emilia, zjedz ciastko, nie jesteś sobą, gdy jesteś głodna.
Ej, no weź, drugi raz tak robisz, ogarnij się, Emilia.
On jest cały czas o mnie zazdrosny, już mnie to męczy. Nie mogę obok innego chłopaka nawet stać, może nawet jeszcze mrugać mi przy nim zabroni.
To chyba dobrze.
Ej, nie no, Emilia, troszeczkę przesadziłaś.
Vivi, ja ci mogę to później wytłumaczyć, ale teraz mnie po prostu nie zrozumiesz.
Ale akcja, druga C. Naprawdę teraz będzie wojna. 9000 łapek w górę, to jest kolejny odcinek z Minecraft Ekstra Szkoły, kochani. Zasubskrybujcie kanał, stawcie dzwona, stawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. To koniec Blaszki i Emilii. To przypnie wam serducho.
Ej, weź, ja tak wcale nie powiedziałam, weź w ogóle lepiej tego nie nagrywaj.
Ja jeszcze nagrałem, ja to wrzucę na odcinek.
Nie, nie, weź, wyłącz to.
Ej, zostaw, zostaw!
Wyłącz.
Nie, zostaw moją kamerę!
No wyłącz to!
Nie, ej!